Witam serdecznie, Grzegorz, w kolejnym odcinku. Znowu nas poniosło w nowe rejony. Rejony, które już znamy nieźle. Jesteśmy znowu w Pradze, no, tym razem na Żiżkowie. I szukamy sobie dobrej śniadaniarni. I z polecenia internetów wchodzimy do Win Cafe.
Widzę, że tutaj jest coś dla nas, czyli Hungry Breakfast.
Okay. We have to check the menu.
Yeah. Dobry den, dobry den.
Dobry den. <laughs>
Dobry den. Ciasto bananowe widzę.
Just a banana that.
So this is banana and chocolate.
This is, yeah, chocolate for sure. I don't know about the banana.
Or, or is it chocolate and banana?
Yeah, it, maybe it's chocolate and banana, yeah.
Chocolate and banana, okay.
Your health can dep- depends on you, but then you, you you're gonna have something else maybe, you know. Of course you have to take care. It's not that I'm killing myself, I mean. Serdecznie. I don't know.
Serdecznie. <laughs> Dziękuję serdecznie.
How do you say that?
A co byście chcieli z Prahy?
Nie wiem, cieszmy się na razie.
Kosmetyki?
Cieszmy się na razie.
<laughs> Czekola- czekolada? Narodni Muzeum. Ruch na Wacławskim jak zwykle spory. Niezależnie od dnia i pory roku. Wacław siedzi na koniu, wszystko na miejscu. Starbucks, czeska, czeska kawiarnia.
W ogóle są ludzie, którzy kolekcjonują kubki ze Starbucksa.
Tak, tak, tak.
Te z tym napisem y, państw albo miast.
Miast, tak. No u nas też widziałem, że jest tam Poznań, Gdańsk, tak?
I maniakalnie kupują, e, tam gdzie są, to kupują sobie kubki. One generalnie różnią się tylko napisem, obrazkiem i środkiem.
Jako pamiątki. Tak. Tak, no to jest tak troszeczkę jak ten Hard Rock i...
Ale, ale wszystkie te, wszystkie te same, one wyglądają tak samo praktycznie.
No, takie same, tak. Bardzo podobnie. No wiesz, no każdy coś tam zbiera, nie?
Trzeba mieć tylko dużo miejsca, trzeba mieć dużo miejsca na takie kubki.
Jeden ma magnesiki. Magnesiki mniej zajmują miejsca niż kubki ze Starbucksa. Podróżnik, który tak po całym świecie pojeździ i ma na przykład dwieście takich kubków, to już jest wyzwanie z gromadzeniem. Oh, I know them. Nie idziemy dzisiaj nigdzie konkretnie. Dzisiaj mamy chill, zwiedzanie na luziku, to jest to, co lubimy też. Przyjechaliśmy bez głębszego celu.
Znaczy cel został już zrealizowany, główny cel został zrealizowany.
Cel właściwie jeden. Jeden już został zrealizowany, był koncert wczoraj. Drugi będzie dzisiaj. A teraz możemy się ponapawać ulicami, ludźmi. Całkiem ładną jesienną pogodą.
Jestem ciekaw, ile tutaj jest procent Czechów na tej ulicy, bo widzę, że bardzo dużo jest po prostu turystów, to widać po sposobie poruszania się. O, zdjęcia, zobacz, jakie ładne zdjęcie. Na przykład z jakimś panem na ławeczce. No i klimaty tak jak wszędzie na świecie. Czyli bogata ulica i biedni ludzie. O, konsumpcja uliczna.
But it's crowded for me.
So now it's crowded.
Yeah. A bit crowded.
But you have to come here for August or...
It's even more.
Yeah, it's really crowded.
Dziękuję.
Yeah.
Dziękuję. Dziękuję. Is it a good time? Is it a good time for this?
Huh? Yes, it's a good time.
Wine hot.
Why not?
Wine hot.
Why not?
Wine hot.
Why not? And what about the diet?
I don't wanna diet yet.
Yet.
I don't wanna diet.
I don't want to die yet. <laughs> Dziękuję.
Yeah. Yeah, but I, I don't like the plastic glass, honestly. The, the paper.
Okay, salute.
Salute, na zdrowie.
Na zdrowie. Cheers.
Cheers. I like this market.
Yeah.
Yeah.
Havelské tržiště. Can you repeat this, please?
Forza Roma.
<laughs> No, I don't believe this. <laughs> Dzisiaj jest mecz Slavii z, z Romą, więc Domenico jest w swoim żywiole. No i oczywiście jesteśmy w najbardziej chyba popularnym miejscu. Może oprócz mostu Karola, ale oczywiście Starówka Praska. I nieważne jaki miesiąc, dzisiaj mamy listopad, połowa listopada, są tutaj tysiące ludzi. Piękna pogoda dzisiaj nam się trafiła po tych wszystkich deszczowych dniach.
The sword coming out. Who put the sword there? The Habsburgs. When?
Jak za dobrych czasów rzucili szynkę staropraską, więc jest i kolejka.
Oh, this is great.
Pamiętasz? Przywoziliśmy różne kubki sobie ceramiczne.
Tak. Mhm. Tak. Tak samo ze Słowacji przywieźliśmy też kubki. Z tam stat takie były te.
No, jeden chyba nam się, jeden nam się ostał, dzbanuszek też nam się ostał.
I, i dzbanuszek na miód. No widać pełno fanów e, Romy dzisiaj. To są te szaliki właśnie takie złoto-czerwone. To dzisiaj pucharowy mecz Slavii Praga z Romą. Co robi jeden mecz w Pradze?
Yeah.
Nawet są przygotowane figurki Slavia Praha, Slavia Praha Roma, Totti.
Yeah, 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 today. Slavia Praga. Here in Prague. So one thousand three hundred Roman tifosi are here to watch the match in the stadium.
Wszystko się sprzedaje. Zresztą nawet mister Bean jest na... mister Bean i na przykład Eminem czy Harry Potter. No mega po prostu. Team, team Polski. Lewandowski. Z Lewandowskim, w Lewandowskim Glik. Zieliński. Super. Bereszyński w środku. I malutki, i malutki, i malutki Krychowiaczek. <laughs> Super, dzięki. <laughs> Super. Do zobaczenia. Super. Pieski wykorzystywane. To jest bez sensu. Uważam, to powinno być zabronione akurat.
Assolutamente no. Ah, ok.
È secondario, stavolta
Ok, ok. Ma la vedete la partita?
è secondario anche quello.
Eh, ok, ok. They, they are not here for football.
No?
No.
Really?
Yeah. They said it's not the main thing.
Okej. No i most Karola. Przy pięknej pogodzie. Lubię to miejsce. I teraz znowu jest właśnie tak, że nie jest tak zapchane ludźmi. Jednak fajnie jest przyjechać po sezonie. Pochodzić za praskim gołębiem powoli. Biały, jest taki pokojowy prawie gołąbek.
Stay with sun.
I'm hearing this. I mean, I've been hearing this for a month now. Yeah, this is the last sun. The last sun is gonna be gray or sad, depressing. Life is shit.
Moja żona jest na fotowoltaikę.
<laughs> Muszę się podładować.
Koleno olomouckie tworóżki, hermelin,
Gulasz.
gulasz. So we have almost the whole Czech cuisine. So how are you after the lunch in Smíchovský Sklípek?
Great. Full.
Full of great things.
Definitely.
Dzisiaj przy serduszku Havla jesteśmy wieczorem, więc po raz pierwszy widzimy, jak się świeci. I Teatr Narodowy wieczorem. Zawędrowaliśmy wieczorem do Cafe Platist, Platisz, nie wiem, jaka jest poprawna nazwa. Bardzo ładne miejsce w Pradze. Odwiedzaliśmy je już w ciepłym sezonie na zewnątrz. Klasyczny, mieszany troszkę z nowym styl, bogate wnętrze. Super miejsce, centralna Praga, niedaleko Starego Miasta. I mały powrót na Starówkę jeszcze wieczorem. Piękna Starówka praska w świetle wieczornych świateł. Okay. My hero. No i wszystko jest szare, wszystko jest smutne, depresyjne, życie jest gówniane. Tak to mówi Domenico. Nie, no poważnie to nie ma co. To jest w sumie w Polsce pół roku, więc trzeba to jakoś zagospodarować. Całe szczęście, że dzisiaj przynajmniej nie pada, bo padało chyba z tydzień. Już mieliśmy nawet też pierwszy śnieg. Ale na szczęście znowu widać jesień i trochę zieleni wyjrzało. No i przede wszystkim nie leje się na głowę. Tak jak widzieliście, wypad do Pragi był krótki. Dwie noce, dwa koncerty, o których nie mówiliśmy w filmie, ale były. Było mnóstwo fajnych spacerów po Pradze. No i tak trzeba spędzać ten czas. No, trzeba szukać sobie jakichś nowych atrakcji, szukać promieni słońca, jeżeli nie na niebie, to w czymś, co się robi. Zadawać sobie to nasze pytanie, może by tak, może by tak coś znowu zrobić. O, tyle zostało z zimy.
Dosłownie za chwilę wpada materiał z Łodzi, kręcony wczoraj. Polecam szczerze. A potem postaramy się, żeby tego słońca było na kanale więcej, bo będą filmy z naszego wyjazdu trochę dalej. Będzie tych odcinków sporo, a więc już teraz zachęcamy. Subskrybujcie, klikajcie, pytajcie, komentujcie, będzie nam bardzo miło i do zobaczenia.